Mówiłem na wstępie, że się opóźniliśmy, no bo jest czas iście frontowy w naszej rzeczywistości. Dlatego miesiąc wrzesień może być miesiącem przełomowym w wielu punktach. Żebyście to zrozumieli, potrzeba troszkę czasu, więc już dziś wam podrzucam to orędzie Pana Jezusa, bardzo świeże, dzisiejszego dnia. Ono będzie kiedyś stanowiło cykl obszerny kazań. Bo macie sygnał, że jest sytuacja frontowa, okopowa, <clears throat> bunkrowa. I co mamy zrobić? Gdzie pokładać nadzieję? Córko, błogosławię Cię. Świat będzie walczył z moim objawieniem, ale mnie nie pokona, bo narody pragną poznać tego, który ich stworzył. I poznają mnie, którzy byli godni. Dalej mówi Pan Jezus, Ty zaśpisz, nie oglądając się na nic, bo tworzę dzieło, którego ręka ludzka nie zdoła zniszczyć. Pan Jezus tu mówi tu mówi Bóg Ojciec o naszych orędziach na czasy ostateczne. Nic tego nie zniszczy. Choć mogą uśmiercić, choć mogą zadać cierpienie, ale to wszystko dokonuje się za zgodą Boga. Bo tworzę dzieło, którego ręka nie zdoła zniszczyć. Błogosławię Cię. Błogosławię mojego kapłana. Tu chodzi o księdza Piotra. Zapisz moje orędzie. Synowie ludzcy, czyli wy, na wzór mojego Syna Bożego, czyli tu macie odniesienie, muszą podążać drogą, mówi Bóg Ojciec. Tu jest Bóg Ojciec, którą im przygotował Bóg. Kiedy człowiek czyni dzieło, pozostaje ono ludzkie.
Choćby włożył w nie całą swoją umiejętność i siłę. Kiedy Bóg mówi, Bóg Ojciec, tworzy dzieło, pozostaje ono nieśmiertelne. Mimo wszelkich przeciwności strony świata i szatana, mimo ziemskiej śmierci i zniszczenia dzieło to trwa, bo uczynione ręką boską nie poddaje się prawom tego świata. Synowie moi na ziemi muszą szukać więc moich dzieł i we mnie budować swoją przyszłą chwałę. I teraz Bóg Ojciec mówi, w jaki sposób trzeba to budować. A to poprzez wzgardę, pomówienia i niesprawiedliwość, jaką przyjmują dla mojego imienia. Czas frontowy, czas wrześniowy, czas bitwy. I stąd Bóg Ojciec się pyta wszystkich współcześnie wielkich ludzi, czymże jest moja moc i chwała, jeśli miałbym podlegać żądaniom i zachciankom człowieka? Mój syn, który na ziemi był z krwi i kości człowiekiem, poddał mi swoją wolę dla ukazania wam prawdy o mojej miłości. Poddać wolę Bogu, być tego godnym i jeszcze nie być biernym w tej bitwie. Choć moja chwała jaśniała w nim, nie sięgał po nią, ani jej nie objawiał, szukając tylko mnie i pragnąc wywyższyć moje imię. Przecież apostoł powiedział, a coś ty myślał, Piotrze, że jak powiem Bogu, tu nie postawi legiona aniołów dla mojej obrony? Dzieci, macie w czasie tych zmagań wrześniowych 2015 roku zachować wiarę, nie lękać się i zachować swoją godność i błagać Boga o zrozumienie Jego woli w tej bitwie. Musicie porzucić złudzenia o własnej chwale. Niczym nie jesteście. Powiedz księdzowi Piotrowi, że jest sługą i to nieużytecznym. Tak byłem ustawiony przez moją pychę, kiedy prosiłem Boga o podsumowanie wyjazdu do Rzymu naszych rycerzy w 2013. To mi Bóg podsumował.
Jeśli chcecie chwały niebieskiej, musicie porzucić pragnienia ziemskiej chwały, bo tych dwóch chwał nie da się połączyć na ziemi. Żyjcie tylko dla mnie, a poznacie, że ten, któremu usługiwaliście na ziemi jako pokorni słudzy, przepasze się i będzie wam usługiwał w wieczności. Bo stoły, które dla was zostawię, nigdy nie opustoszeją. Nakłaniam wasze serca do pokory wobec mnie i do naśladowania mojego Syna w służbie, która była pełniona według mojej woli i zgodnie z moim zamysłem. Do pokornej służby. Czyli wykonać to, co chce Bóg. Zrealizować Jego wolę. Ukrzyżowanie mojego Syna nie było aktem Jego samowoli. Wiele decyzji czy wydarzeń może was we wrześniu zdziwić. Pamiętajcie, nie będą to żadne akty mojej samowoli. Czy się opowie po jednej stronie, czy utrzymam taki kurs, czy wykonam ruch, którego się nie spodziewaliście. Pamiętajcie, nie są to akty mojej samowoli. Ale efektem, mówi Bóg Ojciec, wiernego wypełnienia mojej woli i pragnienia i głoszenia prawdy. Prawdy jednak nie można zabić, nawet jeśli wydaje się, że zniszczyło się jej źródła. Ja zawsze zachowam Eliasza i wskrzeszę Ducha Prawdy. Dzieła moich rąk powstaną. Walczy ze mną bowiem człowiek wspierany mocą demonów, mówi Bóg Ojciec. Ja zaś jestem Bogiem i Bóg mówi do człowieka wspomnianego: nie mam i nie mam przeciwnika. Powtarzam to bardzo konkretne zdanie. Walczy ze mną bowiem człowiek wspierany mocą demonów, mówi Bóg Ojciec. Ja zaś jestem Bogiem i nie mam przeciwnika.
Nauczysz tej świat tej prawdy. Nie lękaj się, bo jestem tylko ja, a reszta to nicość. Łącznie tu dzieci ze mną. Dlatego przygotowywując was do niewiadomych rozstrzygnięć kampanii wrześniowej 2015, te słowa są niesłychanie Boga Ojca nam potrzebne. Bóg mówi, trwaj we mnie, a żyć będziesz wiecznie. I nie spadnie jeden włos z twojej głowy. Błogosławię ci.